Siemano wspólnicy, ja jestem Venqu, a to jest kolejny odcineczek Sajmon Mówi. Jeżeli chcecie więcej takich odcineczków, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, a ja już zapraszam was do oglądania. Simon mówi totalny bezruch. Dobra, bardzo ładnie jesteście ustawieni takimi żyrafami, moi drodzy. Także zrobimy tak, na początku Simon mówi, robimy wszyscy kluczyk. Dobra, widzę, że wszyscy tutaj zrobili. Okej, moi drodzy, Simon mówi, biegniemy wszyscy do elektryka. Simon mówi, chowamy się teraz w lewej części tutaj miejscówek, czyli elektryk O dwa, no i w tych stronach po prostu, elektryk O dwa, tutaj w wszystkich budynkach w środku. Ja zamykam miejsce, nie możemy z nich wychodzić. Macie na to dwadzieścia sekund, tylko w tych pomieszczeniach tutaj w środku. Ja wejdę od nietypowego miejsca i zobaczymy, kogo znajdziemy jako pierwszego. Ta osoba, no zrobimy coś z tą osobą, zobaczymy jeszcze, co zrobimy. E, także no, e, więc tak, macie jeszcze dziesięć sekund, jak coś powiem, że wyjdę z nietypowego wenta, żeby was zobaczyć, bo jestem w wencie, także jeszcze macie chwilę, żeby zmienić lokalizację. Uwaga, Simon mówi totalny bezruch. Okej, i mamy tutaj kilka osób, no i tutaj mi kilka główek wystaje. Tu wystaje główka Gawika, główka e, takiego, można powiedzieć, czerwonego, białego. E, w ogóle Simon mówi, czemu ty się ruszyłeś, sir? Serb, czemu ty się ruszyłeś, jak był totalny bezruch? W takim razie, Serb, no niestety musisz zginąć z racji, że tutaj ty się e, ruszyłeś w miejscu, kiedy był totalny e, bezruch. Simon mówi, z racji, że zginęła osoba tutaj przez jej błąd, to reszta sobie przeżyje. Simon mówi, kto pierwszy zrobi spotkanie, dostanie ode mnie prezent. Nie zamykam wam drzwi, zobaczymy, a i tak macie zamknięte. Okej, więc będzie mega ciekawie. To wam zamknę jeszcze te drzwi, zobaczymy, jak wam pójdzie. Jak już tutaj... A, Turet jest szybszy jednak, okej, w takim razie...
No, szybszy.
Simon mówi, Turet, jakiego chciałbyś otrzymać przywileja, weź teraz powiedz mi, za to, że zrobiłeś spotkanie?
Egzekucja.
Egzekucja, powiadasz. W takim razie Simon mówi, robimy coś takiego, że wszyscy głosujecie z wyjątkiem dawania skipa, głosa na mnie i głosa na Tureta. Możecie zrobić być może remis, tylko nie możecie skipować, nie możecie głosować na mnie i nie możecie głosować na Tureta. Czujemy? Simon mówi, zobaczymy na kogo żeście... Kurde, żeście remisa zrobili. Simon mówi, macie farta, Priv i Chipsek, że tutaj nikt z was e, no tej rundy e, tutaj nie zmarnuje. E, w takim razie Simon mówi, z racji, że Turet zrobiłeś teraz e, no jako pierwsze spotkanie, to Simon mówi, chodźcie wszyscy za mną, a Tureta zapraszam do środka. Troszkę bardziej rozbieżnie, troszkę większe kółeczko możecie zrobić takie, można by było powiedzieć. Dobra, i teraz tak. Simon mówi, Turet pokaże wam jakieś, powiedzmy, trzy takie proste zadania do wykonania, które będziecie musieli za nim powtórzyć. Simon mówi, Turet pokaże na początku e, tutaj jakiś prosty, myślę, że na początku prosty ruch tutaj, do tego, do pokazania, żebyście wy potem to powtórzyli, jak wam powiem. Simon mówi, Turet, e, no tutaj e, zademonstruj nam coś.
Okej, Simon mówi, wszyscy to powtarzają. No i z racji, że tutaj teraz Writli na pewno ruszył, ruszył jako pierwszy, tak? No niestety, kurczę, nie było jeszcze tego, że macie to powtórzyć. W takim razie, no, będziesz musiał zginąć chyba, co? Dobra, Simon mówi Writli w takim razie. Powstań przed storage'em, Simon mówi, okej? Okay? Ja zamknę teraz drzwi i ty masz je otworzyć w momencie, e, będzie dziesięć sekund czasu. Jeżeli ja będę siedział w wencie, to po prostu znaczy, że e, przeżyjesz. Jeżeli będę na zewnątrz, to nie przeżyjesz. Simon mówi, czas, start. Masz dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć. Dobra, akurat ci się udało o dziwo, bo przed chwilą nie byłem. Dobra, w takim razie Simon mówi, że byłem w węce, no to w takim razie możesz dołączyć do reszty grupy. Z racji, że tego, że tutaj no w odpowiednim momencie akurat otworzyłeś. Simon mówi, rozbiegnijcie się po całej mapie i pochowajcie się w różnych tutaj miejscach. Macie do dyspozycji całą mapę. Ja tutaj za chwileczkę znajdę, powiedzmy sobie, dwie osoby, z którymi no sobie coś zrobimy. Simon mówi, macie jeszcze dziesięć sekund na schowanie się. trzy, dwa, jeden. Simon mówi totalny bezruch. Ja teraz pójdę w takie bardzo nietypowe miejsce, w które się bardzo często chowają, tutaj e, chowa wiele osób. E, zobaczmy, czy ktoś tutaj skampił. No nikogo nie ma, ale widzę kątem oka, że jest po drugiej stronie właśnie tutaj Priv. Czy ma tutaj kogoś obok siebie, czy jest sama? No niestety, e, takie miejsce nietypowe wybrałem. Priv, bardzo dobra miejscówka, ale tym razem tutaj, no widzę, że tutaj jeszcze, kurczę, dużo osób w weaponsach, ale ty byłaś jednak jako pierwsza tutaj e, znaleziona. Simon mówi, powiedz jakieś ostatnie słowa przed śmiercią twoją.
Mój kolega was pokona.
O, dobra. Simon mówi, no niestety musimy Priv tutaj pokonać. Dobra, w takim razie, moi drodzy, Simon mówi, e, idziemy wszyscy nad Office'a. Pomiędzy Office'a a Storage'a, jakby w tę miejscówkę tutaj, obok kamienia. Okej, i teraz zrobimy tak. Simon mówi, e, zróbcie spotkanie. Dobra, i teraz za te spotkanie nic nie gwarantowałem, ale w każdym bądź razie, e, no tutaj zrobiliście. I teraz uwaga, moi drodzy. Simon mówi, odpalcie sobie wszyscy czat i podam wam zdanie, które musicie napisać bezbłędnie, bez polskich znaków. Nieważne, czy duże litery, czy małe. Kto pierwszy napisze, wybierze mi tutaj dwie osoby, które stoczą ze sobą pojedynek. Piszcie teraz, moi drodzy, wszyscy, Simon mówi, zostawcie suba. Uwaga, zobaczymy, moi drodzy, kto pierwszy to napisze i mamy tak, że pierwszy napisał tutaj bez błędu, kto Turet. Turet napisał bezbłędnie akurat. Także Turet, z racji, że napisałeś jako pierwszy tutaj bezbłędnie nawet e, te słowo, to wybierzesz mi dwie osoby, które stoczą teraz ze sobą pojedynek na spotkaniu. Także możesz powiedzieć i możesz napisać również na czacie te osoby. Simon mówi.
Hmm. To ja sobie wezmę przywilej mówienia i coś mi mówi, że German i Ludwik chcą zawalczyć.
E, dobrze, Simon mówi, German i Ludwik zostali wybrani teraz do pojedynku. W takim bądź razie e, zmierzycie się teraz na czacie w papier, kamień, nożyce. Wybierzcie sobie jedno słowo, które wpiszecie teraz na czat i jak powiem w momencie, kiedy wam powiem w sumie, to wyślecie je na czacie i zobaczymy, kto z was e, wygra. Także Simon mówi, napiszcie jedno ze słów papier, kamień, nożyce. I za pięć sekund, powiedzmy, stoczycie pojedynek. Simon mówi, reszta nic nie pisze na czacie, bo jak coś, to będzie za chwilę lotka tych osób. Simon mówi, wyślijcie waszą wiadomość. Nożyce i papier. Nożyce wygrały, tylko że przez R Z nożyce. No kurczaki, dobra, tak mocna P P G, bo przez samo Z się pisze. Ale e, w każdym bądź razie nożyce wygrały mimo wszystko, więc tutaj no Germanek niestety <laughs> wylatujesz, nie? Niestety wylatujesz z racji, że tutaj no e, nożyce pokonują, nie? Papier. Simon mówi, głosujemy na Germanka. Okej, i widzimy, Germanek teraz właśnie opuszcza naszą załogę, moi drodzy. I teraz jest coś takiego. Simon mówi, macie mały cooldown, ale kto pierwszy zrobi spotkanie, to po prostu będzie miał kolejny przywilej. Simon mówi, róbcie spotkanie. Zobaczymy, macie tutaj e, siedemnaście sekund, zobaczymy w ogóle, kto będzie pierwszy. Każdy może robić ogólnie, moi drodzy, tutaj spotkania, bo spotkań jest więcej na każdą osobę. Także dziesięć sekund, kto będzie najszybciej klikał w myszkę albo w telefon tutaj, e, no ten zrobi za chwileczkę spotkanie. Uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I kto tym razem, moi drodzy, zrobi spotkanie? Uwaga, jaki to jest kolorek? Czerwony, ale taki bardziej blady. I kto jest tym kolorkiem? Ludwik. E, no, potencjalna osoba, która przed chwilą wygrała właśnie w papier, kamień, nożyce. E, także Ludwik, z racji, że zrobiłeś teraz spotkanie, to Simon mówi, wybierzesz teraz jedną osobę, która będzie musiała za chwilkę o czymś zadecydować. Możesz mi napisać na czacie, Ludwik, jedną osobę, Simon mówi. Okej, czyli mamy Tureta. W takim razie dobra, no to głosujemy na skipa. O kurczę, ile osób zagłosowało na skipa bez Simon mówi. Cztery osoby mi tutaj <laughs> zagłosowały. Kryhaaak.
Ja nie zagłosowałem na skipa, ja zagłosowałem na Tureta.
O kurczę, ile osób zagłosowało na skipa bez Simon mówi. Cztery osoby mi tutaj zagłosowały.
Ja nie zagłosowałem na skipa, ja zagłosowałem na Tureta.
Kryhaaak. <laughs> Ale po prostu dobra, no nieważne na kogo, nie? Ale po prostu zagłosowaliście w momencie, kiedy powiedziałem bez Simon mówi. Także z racji, że tutaj Kryhaaak, Chipsek, Steve'ek i Gawwik zagłosowali, to Turet ma szansę też, że po prostu z racji, że został wybrany, ustawi się z tą czwórką pozostałych osób na staku i jakieś dwie osoby z tej piątki zginą. Także Simon mówi, wszystkie osoby, które po prostu nie miały się ruszać, to niech zostaną, a ta piątka osób niech podąża za mną tutaj, Simon mówi. Ta piątka osób wraz z Turetem, który też był wybrany. Simon mówi, ustawcie się teraz tutaj w rogu.
I jakaś osoba, może zamiast dwóch to jedną dziabniemy. Zobaczymy, kto będzie tym farciarzem, e, no którego tutaj, albo nie farciarzem, bardziej pechowcem. E, no dwadzieścia procent szans macie jakoś, że, że akurat to będziecie wy. E, także no zobaczymy, na kogo trafi, na tego Benz. Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden. I jedna osoba właśnie teraz ginie i nie, to zginął akurat Turet, który kurczę, e, no którego wskazał tutaj, wskazała poprzednia osoba na spotkaniu. No unlucky mega, dwadzieścia procent niefartowne Turet, co na to powiesz?
Muszę zachować się family friendly, więc zachowam ciszę.
Simon mówi, e, reszta osób dołączcie do stołu, do pozostałych tutaj wspólników. Okej, Simon mówi, biegajcie wszyscy dookoła stołu zgodnie ze wskazówkami zegara. Okej, wszyscy biegają totalnie prawidłowo, zgadza się tak jak ze wskazówkami zegara, czyli w tą oto stronę. E, Okej, totalny bezruch. A widzę, że na taką mili, milisekundę, ale to nie było zatrzymanie. Tutaj dookoła stołu Simon mówi w Ridley, bo jak nie, jak będziesz tutaj się potykał, no to za chwilkę będzie, no, będzie tutaj e, problem, nie? E, Simon mówi, biegniemy zrobić kartę. Totalny bezruch. <laughs> Dobra, kto tu pobiegł w ogóle? Czy, jaką kartę? W Ridley, gdzie jest karta? Simon mówi, no niestety w Ridley, w Ridley pobiegłeś na admin panel jako jedyny, a karta jest do góry, więc muszę ciebie tutaj, e, no zabić niestety. Simon mówi, dobra, widzę, że wszyscy wspólnicy zrobili kartę, e, więc teraz e, Simon mówi, chodźcie wszyscy za mną do e, laba, Simon mówi. Jak coś niekiedy powtarzam na końcu, jakbym nie był pewien, ale widzę, że tutaj wszyscy, wszyscy wiedzą. Okej. Simon mówi, idziemy wszyscy na Wenta, pod laba. No dobra. W takim razie, dobra, chodźcie za mną do dekontaminacji, bo tutaj już, kurczę, jest ciemno. No co, kto to się ruszył? Halo, proszę, Simon mówi Steve'ek.
Steve'ek.
Steve'ek, Steve'ek.
Co ja?
Co to był za ruch dziwny, co? Simon mówi. Dobra, zrobimy tak. Simon mówi, dołącz do reszty grupy, ale na spotkaniu będziesz musiał e, po prostu napisać ze mną równo, równy symbol, e, który wskaże i wtedy przeżyjesz. Zróbmy taki wyjątek z tobą akurat. E, Simon mówi, e, chodźcie wszyscy do specimena. Simon mówi, czy wszyscy zdążyli? Zobaczmy. Simon mówi, totalny bezruch, totalny bezruch. Totalny be-, dobra, wszyscy zdążyli. E, dobra, Simon mówi, idziemy dalej, niżej do specimena, wszyscy razem. I teraz tak, e, Simon mówi, biegamy dookoła tego stołu w specimenie. W przeciwną e, stronę niż do wskazówek zegara. W przeciwną stronę, tak, dokładnie. Simon mówi, zbiegamy w drugą stronę. No i w drugą stronę. No dobra, niech będzie. Dobra, y, Chipsek, chodź do mnie na chwilę. Pogadamy sobie, chodź. Nie idziesz do mnie, a może Ikor, chodź ty do mnie na chwilę tutaj. Też mnie nie słuchasz, kurczę, kto mnie posłucha? Dobra, w takim razie Blaze, Simon mówi, chodź do mnie.
Okej, Blaze mnie posłuchał w takim razie. Dobra, Simon mówi, e, z racji, że Blaze mnie posłuchałeś teraz ładnie, to możesz dołączyć do reszty, do stolika jednak ponownie, Simon mówi. No dobra, świetnie. Totalny bezruch. Ale zatrzymajcie się! Czemu wy się nie zatrzymujecie? Simon mówi, zatrzymajcie się. <laughs> Steve'ek coś za długo trochę. No znowu ty akurat, no i dawałem ci szansę, ale teraz Steve'ek jako jedyny znowu zatrzyma się na samym końcu, także jakieś ostatnie słowa, Steve'ek, jakie chciałbyś teraz tutaj powiedzieć?
Yy, nie.
<laughs> Nie, no niestety musisz zginąć z racji, że właśnie zatrzymałeś się po raz kolejny. Chciałem z tobą mieć fajtę na tego, na spotkaniu, no ale widzę, druga szansa, no nie pykła. Dobra, teraz już nie będę litościwy, Simon mówi, i musicie coraz to bardziej uważać. W takim razie, moi drodzy, Simon mówi, e, kto pierwszy zrobi spotkanie, ale musicie biec górą, e, ten będzie miał jakiś przywilej. <laughs> O kurde!
Kuban.
Zrobić spotkanie, nie zgłosić ciała.
Oj, misklik.
No właśnie, Ludwik, miało być spotkanie, a nie zgłoszenie ciała, Simon mówi. Ludwik, e, damy ci szansę. E, masz do wyboru trzy literki, Z, X i C.
Okej.
Jeżeli na czacie napiszesz tą samą literkę co ja, tą samą, to przeżyjesz. Jeżeli napiszesz inną, w odpowiednim momencie, kiedy ci powiem, e, no niestety będziemy musieli cię wygłosować na spotkaniu. Także Simon mówi, wybierz sobie literkę Z, albo X, albo C na czacie i wyślesz ją w momencie, kiedy ci powiem na równo ze mną. E, więc Simon mówi, wysyłamy literkę. Kurczę, kurde, było blisko. W takim razie Simon mówi, no Ludwik, musimy się pożegnać, bo dałeś X, ja dałem C. E, no niestety, nie? Z racji, że zgłosiłeś ciało, a mieliśmy zrobić e, tego spotkanie, a nie zgłoszenie ciała, nie?
Misklik tak zwany.
No ja wiem, R-kę kliknąłeś, no niestety, dobra. Zagłosujcie na Ikora. A, nikt nie zagłosował. No to zagłosujcie na Ludwika, tak jak powiedziałem. W sumie głosujemy na Ludwika, no wszyscy, szybko, szybko. Głosujemy. Kryhaaak, głosuj. Chipsek, czemu wy nie głosujecie? Ikor, zagłosujcie na Ludwika. Dobra, Simon mówi...
Ręk, ręka mi zdrętwiała.
Simon mówi, Blaze, zagłosuj na, na Ludwika. No dobra, i pozostali też głosujemy. Pozostali głosujemy, no szybko, szybko. No dobra, Simon mówi, głosujemy na Ludwika. Kurde, no nie no, coraz to ciężej z tymi osobami, bo oni tutaj wszyscy, kurde, uważają na każdy detal, detal, nie? Że tak to powiem. E, dobra, musimy teraz coś wykombinować, bo zostały naprawdę teraz, no, ciężkie osoby i ciężkie do wyeliminowania te osoby. Dobra, no i teraz tak, w takim razie e, Simon mówi, gdzie wy jesteście? Chodźcie wszyscy na Witalsy. No dobra, wszyscy mi się teraz pokazują, bo przed chwilą wszystkich nie było widać. Simon mówi, chodźcie na Witalsy. Możecie schować się e, w jakimś pomieszczeniu. Simon mówi koniecznie, żeby to było pomieszczenie, ok?
Uwaga, czas start, no, biegnijcie schować się w pomieszczeniu. A ja za chwileczkę będę was szukał. Jeszcze macie chwilkę czasu, jeszcze macie chwilkę czasu. Owa- uwaga, dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, uwaga, i zaczynam was szukać. Simon mówi, szukam was. E, szukamy, szukamy, szukamy. Dobra, zobaczymy, czy tutaj w pomieszczeniu ktoś jest, czy ktoś nie oszukał. No i Chipsek, no to jest pomieszczenie, tak, ale teraz pytanie. Hmm. Simon mówi, kto pierwszy znajdzie mnie i Chipska, dostanie tutaj jakiegoś bonusa. Więc możecie szukać teraz, moi drodzy, z racji, że znalazłem Chipska, a my nie, nie mówimy, gdzie jesteśmy. Dobra, Chipsek?
Już dałeś to, że
Nie, nie, ja powiedziałem, że to jest ciekawe pomieszczenie bardzo, ale zobaczymy, czy tutaj nas...
jest obvious.
Dobra, Simon mówi, Blaze, znalazłeś mnie i Chipska. E, w takim razie, Simon mówi, chodźcie wszyscy pod kamień. E, Simon mówi, z racji, że w sumie Blaze jest zwycięzcą, to ma dwie szanse. Simon mówi, idziemy zrobić spotkanie. Kto zrobi spotkanie? Może ktoś kliknąć? I teraz tak, z racji, że Blaze jest zwycięzcą, to ma jedną szansę na potyczkę w papier, kamień, nożyce. I teraz tak, zagracie chłopaki Blaze z Chipskiem. Jeżeli Blaze zostaniesz pokonany, to będziesz miał drugą szansę. Jeżeli dwa razy przegrasz, no to niestety Chipsek z tobą wygra. Simon mówi, napiszcie na czacie Blaze i Chipsek jedną z wybranych tutaj ten wiadomości. Papier, kamień bądź nożyce, a ja wam powiem, kiedy ma- macie ją wysłać. Simon mówi, wyślijcie wiadomość. Kamień, remis. Dobra, uwaga, wy napiszcie kolejną wiadomość, uwaga, i za chwileczkę będziecie ją wysyłać. Simon mówi, trzy, dwa, jeden, wysyłamy. I teraz tak, kamień, no i tak Blaze wygrał, kurczę, tutaj z Chipskiem, nawet bez tej szansy, bo kamień pokonuje nożyce, także, no jak to nie byłeś gotowy, napisałeś dobrze, no niestety Chipsek, no musiałeś jakiekolwiek litery, bo jak nie, to byś wyleciał. Simon mówi, Blaze, zagłosuj na Chipska. Mm, dobra, e, Kryhak, zagłosuj ty na Blaze'a. Gawwik, zagłosuj na Kryhaka. Dobra, głosujemy na skipa reszta, dobra? Wszyscy reszta, reszta na skipa zagłosujmy. Dobra, Simon mówi, Ikor, zagłosuj na Blaze'a. Dobra, Simon mówi, reszta głosuje na Chipska. Simon mówi, Chipsek, zagłosuj na mnie. <laughs> I tak to nic nie zmieni już. <laughs> Zagłosował na siebie. Dobra, w każdym bądź razie tutaj Ikor zrobił dobrze, widzę to zadanie. E, zagłosował tak jak powinien, bo też to brałem teraz pod uwagę. Okej, e, i teraz tak. Simon mówi... Co my możemy jeszcze z wami zrobić? Kto pierwszy zrobi teraz e, legitnie jakiegoś taska, dostanie jakiegoś przywileja. Ja będę obserwował. Uwaga. <laughs> I teraz kto odbiegnie?
Już.
No i pytanie, teraz Blaze i Kryhak, Simon mówi, zrobili jakby na równo odbiegli. Nie wiem, tutaj mieliście tego taska, widziałem. E, no ciekawie, hmm, ciężko będzie to wytypować. <laughs> I teraz kto odbiegnie?
Już.
Że to będzie ciężko rozstrzygnąć, kto tutaj zrobił tego taska. E, w takim razie, Simon mówi, wszyscy chodźcie do ofisa na Vitalsy, wszystkie osoby z pozostałych tutaj miejscówek. Dobra, mamy jeszcze Ikora i mamy naszą piątkę. To są wszyscy, Simon mówi? Chyba tak.
Zobaczmy na Vitalsach, czy to są wszyscy na pewno. Tak, to jest nasza piątka. Czyli tak, Simon mówi, e, zagramy teraz w zgadywanie. E, więc Simon mówi, chodźcie pomiędzy komunikację a weaponsy. Simon mówi, ja teraz wyjdę so-, wejdę sobie po prostu do O dwa i za chwileczkę przybiegnę w jedno miejsce. Simon mówi, musicie zdecydować, czy idziecie do góry do komunikacji, czy do weaponsów, więc macie takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, takiego O X-a. Ja idę, Simon mówi, możecie się teraz schować w jedno z tych miejsc. Albo weaponsy, albo właśnie komunikacja. Jeszcze możecie zmienić decyzję, jeszcze chwileczkę macie. Uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Simon mówi totalny bezruch. Ja zamykam wam drzwi i zobaczymy za chwileczkę, kto gdzie się schował. Pomyślmy, dobra, idziemy góra czy dół, góra czy dół, dobra, wybieramy. Z- zadecydujmy, dobra. Idziemy sobie może tym razem, tym razem nie widzę przez okno. Dobra, wybierzmy jednak weaponsy, może zobaczymy, e, komuś tam udało z komunikacji. Albo, hmm, jeszcze mogę zmienić decyzję. Otworzyć te drzwi czy te? Dobra, a może jednak górę zdecyduję? Albo dobra, jednak, jed, dobra, jednak niech jest ta góra. Albo dół, dobra, zobaczmy na dole, kogo my tu mamy. Tylko jedną osobę, no nie wierzę. Akurat jeden szczęśliwca był tak blisko, e, także Ikor, no kurczę, nie mamy do ciebie konkurencji. Zobaczymy, czy reszta tam wszystkich osób jeszcze jest do góry. Z racji, że poszedłem na początku na dół, no wy macie farta wszyscy. Simon mówi, rozbiegnijcie się góra. To są trzy osoby, a tam jest jedna, kurczaki. No to w takim razie prawie Ikor by wygrał na, na samym ryzyku. Dobra, Simon mówi, Ikor, no muszę niestety cię tutaj e, zlikwidować, chyba że mam dla ciebie takiego prostego challenge'a. Jeżeli naprawisz światła w ciągu trzydziestu sekund, a reszta może ci je psuć, to przeżyjesz. Simon mówi, czas start. Możecie mu psuć, a on musi naprawić. trzydzieści sekund masz. Jeżeli naprawi, to przeżyje. Simon mówi. Zobaczymy. Jeszcze dwadzieścia sekund. Jeżeli Ikorowi się uda naprawić, to wy musicie mu psuć. Simon mówi. Jeszcze macie piętnaście sekund, powiedzmy. piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście. Zobaczmy chwilkę. jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem. On to naprawił! Co jest grane? Wy mu daliście. Simon mówi, Ikor, podejdź do mnie.
Za dużo osób.
Jak wy to zrobiliście, kurczę? Dobra, Simon mówi i teraz tak, z racji, że daliście naprawić jednej osobie trzy, yy, trzy osoby światła, to chodźcie, Simon mówi, Gawwik, Kryhaaak i tego, i pomarańczowy, ustawcie się do góry tutaj, obok mnie. Ikor, z racji, że byłeś sam i udało ci się z tak ciężkiej sytuacji tutaj wybrnąć, ja myślę, to możesz wskazać mi jedną osobę, którą powinniśmy teraz tutaj zlikwidować, Simon mówi. Kogo likwidujemy, Ikor? Simon mówi, Kryhaka mamy zlikwidować. Simon mówi, że rozumiem, że tak. Dobra, w takim razie, no chłopaki, że wy tutaj trzy osoby daliście mu te światełka naprawić, to jest aż niesamowite, nie? Simon mówi, dobra Kryhaaak, muszę cię tutaj zlikwidować, jeżeli tak zadecydował kolega, bo on był sam, was było trzech, nie? Co na to powiesz? Jak to możliwe, że daliście mu naprawić te światełka?
No, za dużo osób psuło i sami naprawili.
No kurczaki, dobra, Simon mówi, no niestety muszę teraz Kryhaka zlikwidować. Simon mówi, biegnijcie wszyscy do laba.
Okej, Simon mówi totalny bezruch. I teraz tak, Simon mówi, kto zgłosi pierwszy ciało Kryhaka, będzie miał niespodziankę. No ciekawy jestem tego, ciekawy jestem mega, bo to ciało jest od razu za otworzeniu drzwi. Kto te drzwi otworzy, moi drodzy? W ogóle czy będą klikać R-kę, czy ktoś otworzy te drzwi? Bo widzę, że każdy klika chyba R-kę, żeby nikt ich nie otworzył. Chyba że za chwileczkę ktoś zaryzykuje jakoś, dobra. E, no uwaga. I co, otwiera ktoś te drzwi? Chyba nikt się nie odważy, wszyscy w R-kę klikają. Dobra, to może ja otworzę, co? E, Simon mówi, otwieramy te drzwi, dobra, uwaga, otwieram. Jeden, dwa, trzy i uwaga, klikajcie w R-kę, bo otwieram. I no, kto to zgłosił? Musieli trochę podbiec jednak. E, Simon mówi, Gawwik jest jako pierwszy, więc teraz Gawwik, e, dla ciebie jest taka, takie wyzwanie. Teraz stoczą pojedynek Ikor i Blaze, a ty masz po prostu immunitet na tą rundę, z racji, że tutaj zgłosiłeś te ciało. W takim bądź razie, e, Ikor i Blaze, zagracie teraz w grę, kto pierwszy napisze moje słowo, które wam podyktuję poprawnie, Gawwik jest zwolniony z tego challenge'u, e, po prostu wygrywa, nie? I zostanie. Więc Simon mówi, piszecie te słowo, które wam teraz podyktuję. Więc napiszecie teraz, moi drodzy, słowo albo bardziej zdanie. Tylko musicie napisać tak, słowo Gawwik będzie w haśle i napiszcie je poprawnie, więc możecie sobie napisać pierwsze słowo Gawwik, dobra? I piszemy, moi drodzy, uwaga, Gawwik to szef i wysyłamy spację, dawajcie. Kto pierwszy napisze? O kurczę, jednak Ikor jest szybszy. Ikor jest szybszy, z racji, że Gawwik tutaj zgłosił jako pierwszy, no to e, dostał tego immuniteta. Blaze, niestety nie musisz wylecieć. Jak się z tym czujesz faktem, że tutaj Ikor cię wyprzedził?
Mm, kliknąłem ukośnik, a nie entera.
No było bardzo, bardzo blisko. No to z racji tego, że tutaj teraz, no z racji tego, że Ikor był troszkę szybszy od ciebie, to musimy ciebie wygłosować niestety.
Ikor powinien i tak zginąć.
Tak.
Dlaczego Ikor powinien zginąć?
Bo on przecież zginął w Weaponsach.
Ale się wybronił.
Ale on się wybronił z tego, z tych światełek, dałem mu takiego challenge'a, wiesz? Więc no, powinien zginąć, tak, ale dałem mu szansę, żeby wy trzech mogliście mu psuć te światła jakkolwiek, każdy mógł cokolwiek innego klikać.
Też chcę szansę.
I on potem z racji, że wybrnął, to dostał przywileja jednak, nie? Dobra, Simon mówi, głosujemy wszyscy na Blaze'a. No dobra, teraz będę musiał was bardziej tutaj ciężko, bo tutaj zostały mi bardzo ciężkie osoby.
Ja nie dostałem szansy drugiej.
No akurat no nie zawsze daję, nie? Niekiedy zależy, jak mi też pomysł wpadnie, nie? Simon mówi, kto pierwszy pobiegnie na kamery, ten musi mnie zobaczyć na jakiejś kamerze i musi mi to napisać potem na spotkaniu. Simon mówi, na początku biegniecie na kamerę, patrzycie, gdzie jestem i potem opisujecie, gdzie ja byłem na kamerze. Szybko znajdujecie mnie teraz i piszecie, jak macie mnie, to idziecie, Simon mówi, zrobić spotkanie i piszecie, na której kamerze byłem. Uwaga, ka- kamera zgasła, chyba biegną na spotkanie.
Simon mówi Ikor, gdzie ty mnie widziałeś? Możesz powiedzieć.
Widziałem cię y, na wejściu do... Czy... O, na ostatniej kamerze, o.
No dobra, ale gdzie ta kamera się znajduje? W sensie na ostatniej kamerze, w którym miejscu mi ty teraz...
Pomiędzy Boiler Roomem a Weaponsami.
Simon mówi Gawwik, a ty widziałeś mnie w ogóle? Byłeś daleko za, za Ikorem tutaj?
E, Byłem tuż obok e, i widziałem cię. Byłeś e, ka- ta kamera na dole, jak się wchodzi robić tego taska ze śmieciami dźwignię.
No dokładnie, ale on był pierwszy, ale razem biegliście, Simon mówi, tak?
E, Tak, biegliśmy razem, ja się po prostu zablokowałem.
Tak.
Ajajajajaj, dobra, w takim razie jest Ikor, giga gratki, wygranej, tutaj jesteś totalnym szefem, widzisz, kurczę, wybrnąłeś sytuacji, gdy byłeś samemu i udało ci się naprawić te światełka i tak naprawdę zaważyłeś totalnie, zadecydowałeś totalnie o zmianie tej całkowitej decyzji jakby w całym meczu, nie?
U P.
W całej tej rozgrywce, także giga gratki, no.
No właśnie.